Niniejsza prezentacja skierowana jest przede wszystkim do tych z Państwa, którzy planują otworzyć nowoczesny i innowacyjny ośrodek rehabilitacji neurologicznej, uwzględniający reedukację chodu jako jeden z kluczowych elementów terapii pacjentów neurologicznych. Współczesna rehabilitacja neurologiczna oceniana jest przede wszystkim przez pryzmat swojej efektywności. Aby zachować jej wysoki poziom, należy uwzględnić kilka kluczowych elementów. Pierwszym i najważniejszym jest rozpoczęcie terapii tak wcześnie, jak się da. Jeżeli tylko i wyłącznie zdrowie i kondycja pacjenta na to pozwala, nawet w ciągu dwudziestu czterech godzin od wystąpienia urazu bądź choroby. Również aspekt funkcjonalny podczas terapii wydaje się być bardzo istotny. Duża intensywność, wielokrotność powtórzeń, duży wysiłek z pewnością zaprocentują w przyszłości. Bardzo duże znaczenie ma również biofeedback. To dzięki niemu pacjent ma możliwość trenowania powyżej swoich możliwości. Może aktywnie uczestniczyć w terapii, dodatkowo się do niej motywując. Dbając o wysoką efektywność terapii, należy również pamiętać o jej ciągłości. Firma Hocoma stworzyła specjalny model kontinuum rehabilitacji, którego założeniem jest terapia od pierwszego do ostatniego dnia pobytu w ośrodku rehabilitacyjnym. Model zakładał stworzenie urządzeń o różnej funkcji dla pacjentów na różnym etapie rehabilitacji. Pierwszym elementem jest stół pionizacyjny z funkcją kroczenia Erigo. Erigo to nie tylko i wyłącznie bezpieczna wertykalizacja, ale również mobilizacja pacjenta, która będzie bardzo potrzebna w kolejnych etapach reedukacji chodu. Kolejnym urządzeniem jest system Lokomat, czyli zautomatyzowana i zrobotyzowana orteza kończyn dolnych. Lokomat wykorzystuje środowisko w pełni dynamicznego i bezpiecznego dla pacjenta odciążenia. To dzięki tym dwóm elementom, jakim jest orteza i dynamiczne odciążenie, pacjent ma możliwość trenować w sposób fizjologiczny i poprawny biomechanicznie. Z całą pewnością można stwierdzić, że Lokomat jest najbardziej zaawansowanym i najnowocześniejszym robotem na świecie. Kolejny jest system Andago, czyli zautomatyzowana i zrobotyzowana ramka podążająca za pacjentem. Z wykorzystaniem bezpiecznego, dynamicznego odciążenia pacjent uczy się pokonywania przeszkód takich jak stopnie czy chodu slalomem. W końcowych etapach rehabilitacji pacjent może skorzystać z bieżni Simil. Simil wykorzystuje wszystkie dobrodziejstwa rzeczywistości wirtualnej i biofeedbacku. To na bieżni Simil pacjent uczy się dystrybucji balansu, omijania przeszkód czy w pełni samodzielnego chodu. Jak można zauważyć, każde z tych urządzeń różni się od siebie pod względem funkcjonalności. Jest to o tyle kluczowe, że pacjent na każdym etapie rehabilitacji wymaga zupełnie innych rzeczy. W opiece wczesnointerwencyjnej należy skupić się przede wszystkim na mobilizacji i pionizacji. Jak złe są skutki długiego leżenia w łóżku, można się przekonać na niniejszym wykresie. Już pierwszego dnia pojawiają się problemy z trzymaniem moczu. Utrata masy mięśniowej również nie pomaga prowadzić procesu rehabilitacji. Jeżeli pacjent zbyt długo przebywa w łóżku, utrata masy kostnej może doprowadzić do zahamowania procesu rehabilitacji w sposób całkowity.
Aby uniknąć tych wszystkich problemów w opiece wczesnointerwencyjnej, Hocoma stworzyła stół pionizacyjny z funkcją kroczenia Erigo. Erigo to przede wszystkim imitacja dynamicznego obciążenia dla uzyskania stymulacji aferentnej. Przez aktywację centralnego układu nerwowego i mięśniowego kończyn dolnych zwalczamy problemy ortostatyczne, które mogą się pojawić podczas pionizacji. Obniżenie ryzyka spadku ciśnienia tętniczego krwi w wyniku zmiany ustawienia ciała zostało przebadane i udokumentowane poprzez publikacje naukowe. Co również istotne, system Erigo w wersji rozbudowanej Pro jest wyposażony w funkcjonalną elektrostymulację. Dodatkowe osiem kanałów do elektroterapii, aktywujące pompę mięśniową. Ma to oczywiście pozytywny wpływ na funkcje motoryczne. Skutecznie wspiera intensywność przepływu krwi, zmniejszając zaburzenia ortostatyczne. Jest to również bardzo ważne z punktu widzenia prowadzenia terapii. Wszystkie te funkcje powodują, że system Erigo pozwala doskonale przygotować pacjenta do kolejnych etapów reedukacji i rozpoczęcia terapii na systemie Lokomat. Najbardziej zaawansowanym urządzeniem, jeżeli chodzi o kontinuum rehabilitacji firmy Hocoma, jest urządzenie Lokomat. To zautomatyzowana, zrobotyzowana orteza kończyn dolnych, sterowana przez dwa silniki po każdej stronie. Dzięki systemowi dynamicznego odciążenia trening jest nie tylko i wyłącznie bezpieczny, ale również poprawny fizjologicznie. Na każdym etapie rehabilitacji pacjent może być wspomagany przez robota dokładnie tyle, ile potrzebuje. Bardzo istotnym elementem systemu jest również bieżnia. To ona gwarantuje dużą liczbę powtórzeń i wysoką intensywność treningu. Tak jak wcześniej wspomniałem, dynamiczne odciążenie gwarantuje stałą stymulację aferentną poprzez receptory czuciowe na stopach pacjenta. Także budowa ortez systemu Lokomat jest czymś, co wyróżnia go spośród innych robotów. Cztery silniki, dwa odpowiadające za ruch w stawach biodrowych i dwa odpowiadające za ruch w stawach kolanowych, pozwalają dostosować wzorzec ruchu robota do fizjologicznego wzorca ruchu pacjenta. Co ciekawe, mogą one być sterowane w sposób asymetryczny, co jest niezwykle przydatną funkcją w przypadku terapii pacjentów udarowych. Trzecim systemem jest system Andago. To system pozwalający na trening chodu na podłożu stałym, w pełni bezpiecznym i dynamicznym odciążeniu. Dzięki swojej zrobotyzowanej budowie bramka podąża stale za pacjentem. Pozwala to na trening pokonywania przeszkód oraz innych aspektów związanych z funkcją chodu. Ostatnim systemem na naszej liście jest bieżnia Simil. Dzięki swojej budowie pozwala ona prowadzić trening ukierunkowany na funkcję, motywację i wyzwania dla pacjenta. W zależności od konfiguracji system pozwala na prowadzenie treningu w asekuracji bądź w dynamicznym odciążeniu. Bieżnia Simil jest w pełni oparta o środowisko rzeczywistości wirtualnej i biofeedbacku. Przeszkody wyświetlane na pasie bieżni bądź na ekranie przed pacjentem pozwalają mu bardzo angażować się w terapię. Różnorodność zastosowanych aplikacji pozwala na trening przechodzenia przez przeszkody, omijania przeszkód bądź adaptacji prędkości chodu do zaistniałej sytuacji.
Co również jest bardzo ważne, bieżnia Simi została wyposażona w moduł do oceny progresu rehabilitacji pacjenta. Wbudowana płyta do oceny siły reakcji podłoża pozwala na ocenę parametrów czasowo-przestrzennych wzorca chodu, z uwzględnieniem takich aspektów jak długość kroku, czasy fazy podporu czy fazy przeniesienia, kadencji, symetrii oraz obciążenia kończyn w trakcie chodu. Co warto zauważyć, wszystkie przytoczone przeze mnie w tej prezentacji urządzenia poddane zostały dosyć surowej ocenie z punktu widzenia oceny efektywności rehabilitacji. Liczba artykułów i publikacji naukowych, które dotyczą tych urządzeń, znacząco rośnie w ostatnich latach. Jest to z pewnością najbardziej obiektywny sposób oceny jakości urządzeń marki Hocoma. Mam nadzieję, że prezentacja ta pozwoli Państwu szerzej spojrzeć na aspekt reedukacji chodu. Ponieważ jest to proces bardzo złożony i wymaga holistycznego podejścia, powinien zawierać rozwiązania i urządzenia unikatowe dla każdego etapu rehabilitacji neurologicznej. Dziękuję.